Zagalopowała. A zresztą, ja nawet nie wiem, czy państwo jesteście tymi, za których się podajecie.
Przepraszam, teraz to pan przesadził, kolego.
Ja tylko stwierdzam fakty.
Przecież gotowi jesteśmy na badania genetyczne.
Dzisiaj nawet nie byłoby czego porównywać.
Oma.
To znaczy nic nie można zrobić, tak?
Tylko mało.
Chłopak psychicznie był adoptowany.
Mhm, możesz rysować. No, rysuj ładnie.
Jesteśmy placówką wzorcową i jako taka strzeżemy prywatności wszystkich naszych wychowanków. Dziękuję państwu za
Nie wyjmuj, takim maluj. Mhm, pięknie malujesz, tak?
Mówię ci, że on czekał na łapówkę.
To idź i mu daj, ja nigdy nie potrafiłem.
Ochrona danych, głupie gadanie. A łap w kieszeni nie potrafił utrzymać.
A zmienisz kolor teraz innym kolorem?
Teraz i tak nie weźmie przez czystą złośliwość. Za bardzo mu dogadałaś.
Słuchaj, no to...
A za przypilnowanie autka kto zapłaci?
Ja nie prosiłem cię o pilnowanie samochodu.
Detal ja pilnuję bez pytania.
Bezczelny. Co to jest? Ty dajesz pieniądze takiemu
A poczekaj.
Nie wyjmuj, takim maluj.
Jesteś stąd?
Może tak, może nie. Zależy. A bo co?
Potrzebuję informacji na temat Kuby. Kuby Nowaka.
Ładny.
Poważny temat jest.
Wiesz coś o nim? Wiesz, gdzie on teraz może być?
Nie pamiętam.
Mhm, zmienisz znowu kolorek. Na czarno.
Tak.
Wrocław, osiedle młodych czternaście przez pięć.
Ciekawe, czy ten gówniarz mówił prawdę.
Bo jeżeli nie, to zrobimy w tył zwrot i wracamy do domu.
I teraz blue.
Blue, mhm. Nie wyciągaj, takim maluj, myszko. No myszko, takim pomaluj trochę jeszcze.
Długo?
Nie, tamtą kaczkę jeszcze pomaluj ładnie.
Yeah.
To panu już dziękujemy bardzo.
Myszko, spójrz na mamę. Myszko, spójrz na chwilę na mamę.
To może teraz...
Myszko, spójrz.
O, o, o!
Spójrz na mamę i pomachaj ładnie. Pa. Mhm. Teraz weź rączki od kaczki. Mama skameruje kaczkę.
Co mam zrobić?